Cześć, witam dzisiaj wszystkich serdecznie. Mam dzisiaj specjalnego gościa, to jest Tomek Kurpiarz. Cześć Tomek.
Witam wszystkich.
Dzisiaj mamy dla Was same dobre informacje, bo z tego, jak się wszystko poukładało, to tutaj w Częstochowie maj jest miesiącem imprez motocyklowych i dzisiaj chcieliśmy Wam opowiedzieć o jednej imprezie wyjątkowej, której Tomek jest organizatorem. Jest to impreza charytatywna, Motocyklowy Dzień Dziecka dla dzieci z niepełnosprawnościami. I tutaj proszę Tomek, opowiedz trochę więcej o tym Twoim wydarzeniu, zaproś tutaj motocyklistów, powiedz, co przygotowaliście.
Tak, więc zacznijmy trochę od historii. To już jest trzecia edycja Motocyklowego Dnia Dziecka. Odbywa się w Częstochowie i to wydarzenie jest na skalę całego miasta, dlatego że rozpoczynamy Motocyklowy Dzień Dziecka od prezentu dla samych motocyklistów, bo jak to mówią motocykliści, to takie duże dzieci. Dlatego zaczynamy od prezentu dla motocyklistów i rozpoczynamy paradą przez całą Częstochowę. Spotykamy się 22 maja, to jest ważna data, 22 maja, środa, godzina 16:30. Miejsce zbiórki jest pod halą sportową na Zawodziu w Częstochowie, ulica Żużlowa 4. Tam na parkingu będziemy się zjeżdżać, spotykać. Jest duży parking, na pewno wszyscy się zmieścimy, także zapraszamy, żeby ta frekwencja była duża, choćby z tego względu, że jest to wydarzenie charytatywne na rzecz chłopców ze specjalnego ośrodka wychowawczego, chłopców z niepełnosprawnościami i do nich będziemy w paradzie motocyklowej przez całe centrum Częstochowy zmierzać. Wracając jeszcze do miejsca naszej zbiórki, to tam spotykamy się, przyjeżdżają do nas policjanci również na motocyklach, którzy będą nas eskortować przez całe miasto. Przyjeżdża również straż pożarna, która będzie nam dawała wsparcie i takie zaplecze też od strony medycznej, żebyśmy w paradzie byli bezpieczni. A na czole parady, dzisiaj o tym nie powiem, to pozostanie niespodzianką.
Tajemnica, tak.
Tak, zobaczycie, jak będzie wyglądało czoło parady i kto w tej paradzie za policją będzie nas prowadził. Także to jest ta niespodzianka, której dzisiaj nie wyjawię, no bo przestałaby być niespodzianką, tak?
Mhm.
Moi drodzy, no i ruszamy w tej paradzie.
Kto właśnie, tak jak Marcin powiedział, w maju już był w Częstochowie na tych paradach, rozpoczęciach sezonu, to wie, że Częstochowa jest takim miastem przyjaznym dla motocyklistów i te parady no, odbywają się przez samo centrum, także no, wielu, wielu takich przypadkowych przechodniów na pewno będzie, więc zapraszam do tego, żeby dać o sobie znać, czy to rykiem silnika, czy klaksonem.
Dokładnie.
Jeśli ktoś będzie miał wolną rękę, to na pewno nawiążemy kontakt poprzez machanie. Myślę, że to bardziej osoby, które przyjdą zobaczyć nasze piękne sprzęty. No i tym sposobem też damy dużo radości już podczas parady wszystkim przechodniom, dzieląc się właśnie tym naszym motocyklizmem szeroko rozumianym, tą naszą pasją, no bo to też jest szczególna frajda bycie uczestnikiem parady, ale też dzielenie się tą swoją pasją z innymi no, przypadkowymi przechodniami, którzy akurat będą gdzieś tam między swoimi obowiązkami zmierzać. Dojeżdżamy właśnie do tego specjalnego ośrodka wychowawczego, który znajduje się niedaleko Jasnej Góry, za Jasną Górą, to takie miejsce, Jasna Góra, takie miejsce jakby wyznacznikowe, gdzie będziemy zmierzać. Tam parkujemy swoje motocykle. Jeśli chodzi o taką część organizacyjną, będą osoby wyznaczone, które będą kierować ruchem, w jaki sposób te motocykle będziemy parkowali. I na miejscu dyrekcja ośrodka, wychowawcy, wychowankowie zapraszają nas na taki piknik integracyjny, a że Dzień Dziecka jest obchodzony jako Dzień Sportu w tym ośrodku, również to wydarzenie będzie bardzo mocno sportowe. Zaprosiliśmy praktycznie wszystkie najbardziej znane kluby sportowe w Częstochowie, więc zacznę może od piłki nożnej. Wciąż jeszcze mistrz Polski RKS Raków Częstochowa.
Mistrz Polski.
Zaprosiliśmy ich, ponieważ też infrastruktura ośrodka pozwala na to, żeby rozegrać mecz, a ten piknik chcemy rozpocząć od meczu motocykliści wychowankowie. Także tutaj już zachęcam motocyklistów, jeśli byście chcieli wziąć udział tak czynnie w tym meczu, to zapraszam do udziału, do zgłaszania się wśród organizatorów, w komentarzach.
Kolejny klub.
Kolejny klub, no to nie może zabraknąć motocykli na wydarzeniu motocyklowym, dlatego CKM Włókniarz. Tutaj też jakby deklarowali swoją obecność. No i wiem, że pojawi się na pewno jeden, a może kilka motocykli żużlowych. No i speedrowerzyści to takie taki klub no jakby bliźniaczy do Włókniarza, z tym, że oni jeżdżą na rowerach. Też jeżdżą w lewo, ale na rowerach. Lwy Częstochowa. No i siatkarsko. Siatkarsko Norwid Częstochowa. Jest to klub plusligowy i w tym roku jako Beniaminek występował, w przyszłym roku zostaje w Plus Lidze, także zapowiedzieli swoją obecność. I po stronie żeńskiej też klub siatkarski Częstochowianka Częstochowa. Tutaj jest również boisko do piłki siatkowej plażowej, więc też będzie można jakby w ten sposób sportowo się uaktywnić i też z naszymi sportowcami trochę czasu spędzić. Oczywiście dyrekcja ośrodka zaprasza nas na wspólne takie biesiadowanie, na wspólny poczęstunek, grillowanie, no i przede wszystkim tą integrację z wychowankami, gdzie wspólnie będziemy mogli spędzić trochę czasu, pokazać chłopakom nasz sprzęt, nasze motocykle, to zawsze robi ogromne wrażenie, tym bardziej im więcej nas jest, im więcej hałasu robimy, tym bardziej ta radość jest większa, a no wiadomo, że i sami się tym cieszymy, że nas jest tak dużo, że tak wspólnie możemy się spotkać, a no, okazja jest wyjątkowa, tak, bo spotykamy się zazwyczaj na rozpoczęciach sezonu, zakończeniach, chociaż to też jest takie umowne, spotykamy się na różnych zlotach, ale jesteśmy w takim swoim środowisku.
Gdzieś się cieszą.
Tu możemy wyjść na zewnątrz i podzielić się tą radością z innymi, dlatego też zachęcam, żeby wsadzić w kieszeń parę groszy, będzie taka możliwość, żeby jakiś ślad po sobie i w ten sposób zostawić. Także no, zachęcam też do takiej hojności wobec tutaj chłopców z niepełnosprawnościami. Również chcę Wam powiedzieć, podzielić się taką radosną wiadomością, że no, włączają się już różne kluby w organizację tej imprezy. Impreza się rozrasta. W tym roku jako grupa Street Riders zaprosiliśmy do współpracy również kluby częstochowskie, klub Freedom Riders Częstochowa i Częstochowskie Towarzystwo Motocyklowe, żeby ta impreza, raz, żeby ta frekwencja motocyklistów była jak największa, no a też jakby pomogli nam w organizacji tego wydarzenia.
Była dużo.
Także z roku na rok, tak jak mówiłem na początku, to już jest trzecia edycja. Co roku impreza jest coraz większa, coraz więcej atrakcji. No i zapraszamy, tak? Motocyklowy Dzień Dziecka, Częstochowa, 22 maja 2024. Spotykamy się pod halą sportową na Zawodziu, ulica Żużlowa 4, parking pod halą. Tam będziemy się gromadzić, żeby wspólnie w paradzie wyruszyć przez samo centrum Częstochowy i dotrzeć do specjalnego ośrodka wychowawczego, który znajduje się w okolicach Jasnej Góry.
Tutaj jeszcze tylko dodam, że wszystkie informacje odnośnie tego wydarzenia umieściliśmy tutaj w opisie posta. Można sobie wejść na link na wydarzenie, tam są wszystkie szczegóły. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to zapraszam do kontaktu ze mną, czy do kontaktu z Tomkiem, czy to przez Facebooka, czy normalnie. Także zapraszamy wszystkich serdecznie. A w tamtym roku z ciekawości ile było motocykli? No z 200 było?
Nie, aż tak dobrze nie było, ale no na taką frekwencję liczymy w tym roku, tym bardziej, że sprawdzałem pogodę.
Aż tak nie było. Mhm.
Pogoda jak najbardziej motocyklowa, sprzyjająca, warto przyjechać. Też będąc na różnych zlotach zachęcałem i mam też takie potwierdzenie, że z różnych stron Polski do nas motocykliści przyjadą. No i będziemy się cieszyć, czekamy na Was, na pewno chłopcy z ośrodka czekają na Was najbardziej. Zapraszamy, a też jeśli byście chcieli spojrzeć, jak wyglądały poprzednie edycje, zapraszam, w linku jest, w opisie jest link do wydarzenia, a w dyskusjach jest też link do tego, jak wyglądał Motocyklowy Dzień Dziecka w zeszłym roku.
Mhm. Mhm. Wyglądał bardzo dobrze, było dużo atrakcji. Ja osobiście też byłem z własną córką i największe wrażenie, to co ja mogę powiedzieć, to dla dziecka było samochód straży pożarnej, wejście do środka, do takiego, nie wiem, to była amerykańska jakaś straż pożarna, wejście do środka do straży pożarnej i do tej pory cały czas to wspominamy, więc nawet to robi wrażenie na wszystkich po prostu, że można wejść do środka, dotknąć tak samo jak spotkanie z piłkarzami Rakowa czy z zawodnikami żużlowymi, więc to też robi świetne wrażenie i świetną robotę.
Tak. Dokładnie tak, a jeszcze dodam, że strażacy też na koniec szykują niespodziankę i na pewno będzie lanie wody.
<laughs> Także kto co lubi. Może morsowania nie będzie, ale inne atrakcje będą. Tak jak wspomniałem na samym początku, maj u nas obfituje w wydarzenia motocyklowe tutaj w Częstochowie.
Dla osób, które przed tym spotkaniem na Dniu Dziecka chcą się z nami spotkać, mamy tutaj, organizujemy specjalny dwudniowy bootcamp motocyklowy w temacie podróżniczym. Jeżeli kogoś interesuje ten temat, również wrzuciłem tutaj linka w opisie tego filmu naszego. Najważniejsza rzecz, co my tam będziemy robić, to po prostu będziemy tworzyć nową przygodę, której jeszcze nie było. Będziemy się szkolić odnośnie podróżowania, będziemy, bym powiedział, robić takie intensywne szkolenie z elementami przygody na motocyklach. Też zapraszam Was do obejrzenia tego, co tutaj mamy dla Was przygotowane i widzimy się na motocyklowym Dniu Dziecka 22 maja tutaj pod stadionem żużlowym. Tak?
Dokładnie tak, tam spotykamy się na parkingu i ruszamy z kopyta, z wielkim hukiem, hałasem i bawimy się później już tutaj na miejscu.
Bardzo Wam wszystkim dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć Tomek. Do usłyszenia, do następnego razu. Lewa w górę.
Pozdrawiam wszystkich.